Witam Was, z tej strony Survi, a my bierzemy się do nową serii na kanale z gry Glory of the Roman Empire. Więc bez mojego większego gadania weźmy się za nową kampanię.
Learn the basics of city building while creating your first functional town.
Postępuj zgodnie z tym, dobra. Zobaczmy od razu, czym to się jeje.
Greetings, Governor. Here you will learn how to take care of your citizens and build great and prosperous cities. To continue, click on the flashing. The text you just opened is a notification. It's important to keep a lookout for notifications as they contain.
Dobra, na razie to samouczek to przeskoczymy sobie na szybkości.
You can freely move the camera around by moving the mouse cursor to the edges of the screen.
Okej, to tak się porusza.
When there is an event of major importance, an I button will appear at the... Every selected building provides information about the city and its inhabitants. The town hall, for example, shows important information about the population. Oh. Now it's time to build your first.
Na razie przeskakuję, bo jak coś tam chcę czytać, to sobie proszę bardzo. Ja chcę to szybko rozpocząć, bo tutaj w sumie jest dużo gadki na początku. I to są bardziej pierdoły niż coś innego do roboty. Gdzie tu jeszcze jakieś złoże jest? The fuck? Tamci... A, przyspieszmy teraz sobie czas. A, tu jest złoże. No. Trochę jest kawałeczek, nie powiem nie, ale możemy tam pobudować kamienią w razie czego.
Now it's time to build your...
No dobra. I domek jest.
Now, from the build menu,
Aha, odrypałem. Klasyka gatunku. Zbóż. Kasta, domus i willa. No, zburzasz, nie zburzasz? 20 sekund. Pod przyciskiem H też mam budowę, ale na razie każą nam budować w sposób taki.
place the house.
Więc niech im będzie.
You can see how your slaves carry resources.
No dobra, że niewolników potrzebujemy, ale chwilę to olejemy. Skupimy się na budowie. A, czy, moment. A, bo tu są skałki, dobra.
To provide the steady supply of timber your town needs.
Dobra, drwala potrzebujemy. No to niech będzie.
While you are waiting,
Przyspieszmy czas. O to chyba chodzi. Tak.
While you are waiting,
A sobie bym zobaczył coś jeszcze. Ewentualnie. O! Musiałem tylko coś przestawić od razu, ale już widzę, że się udało. I mam teraz piękny wgląd w mapkę.
when a production building is completed, one.
Poświęć chwilę i sprawdź. No idzie zielonkawy pan. O, tam rąbie. Moment. Uda się go złapać? O, udało się. Kłodę wziął i zapierdziela. Mogę ścieżkę zbudować? A, nie mogę jeszcze. Najgorzej.
Building a town seems an easy task now, Governor. But what you have done so far is just a small part of city building. Your citizens have needs that must be fulfilled. Amongst the most basic of needs are food and water. You must now build a wheat farm so your citizens will not become ill from lack of food.
No dobra. Będzie, bo mnie interesuje coś innego. Takiego jak dostawy wody. Bo widzę, że chwilowo nie mogę zbudować akweduktu. Ale akweduktem pewnie zajmiemy się w następnym.
In addition to flour, your citizens...
Oprócz mąki potrzebują mięsa. Dobra, nie będziemy sobie tak też truć głowy. A wejście jest tu. No to wiecie co, na razie może zrepnijmy sobie. O, dziecko nam się urodziło. Dobra, nie będzie już tak. To chłopiec czy dziewczynka? Dziewczynka.
In addition to
Chociaż tutaj trzeba przyznać, że w porównaniu z Kulturesem mamy chłopcy, dziewczęta robią, sami podejmują się roboty, jak nie mogą. Na przykład tu kobieta pracuje, a tu chłop. Mogę dom jeszcze jeden budować? Nie. Drewala też nie mogę jeszcze budować i nic nie mogę budować. Tu musimy poczekać. O Jezu.
the new farms you have just built have created job vacancies.
No okej, to ja mogę budować dom, tak? Mogę tu? Nie. Nie, więcej nie mogę niż 4, okej. Ale w taki sposób też będziemy mieli trochę ludzi.
Mogę usuwać tylko drogi, nie mogę ich budować. Dekoracje to nie. A to jest śmieszne, że na tutorialu, jak wiadomo, którym guzikiem właśnie działa, to praktycznie można klikać i robić wszystko inne. O, okej. No to idziemy dalej, bo dopiero mamy
People have already begun to fill your town, yet they cannot build important structures with timber alone.
7-8 minut, więc okej. Czyli co?
You have learned well, Governor. But now the real work starts. From here on, you will perform missions in many different cities. On frequent occasions, you will return to settlements you have been to before. The state of each city will remain unchanged since your last visit there.
Ej, oddawać mi kamieniołom, który tu był. No chamstwo, no, tu był kamieniołom, wcześniej mi zabrali go.
Most at any point in the game,
Wydobywcze. Priorytet. Dobra, niech sobie budują spokojnie. Swoim tempem, mi się tam nie śpieszy. Ale tę prędkość mogę przyspieszyć chyba. Mogę się w ogóle... Mogę! Momencik. Styknie? Styknie. No dobra, zbuduj tu chatę i zbuduj od razu tu chatę. I niech mają robotę.
your economy is growing. You can view the quantity of all resources from the Economy Overview window. To do so, simply click on the Economy Overview button on the left of the screen.
Nie, lepiej tak wygląda. No dobra, przegląd ekonomiczny już.
Now that your city has grown, you will have to pay greater attention to your production buildings.
Przegląd osady.
The easiest way to do so is to open the Settlement Overview window, so you can view the state of every building of your city.
Aha, tylko jeden kamieniołom tu jest. Spoko, że coś takiego jest. Nawet nie wiedziałem. No dobra. Tu kamieniołom mamy, dwa domki mamy. Ścieżki nie zbuduję, bo jeszcze nie mam odblokowanej. Ale za to bym sobie rypnął jak mogę. Żywności nigdy nie za wiele. Obok chlebu bym sobie chleb walnął drugi. Właśnie. Lepiej mieć więcej żywności niż mniej. Przynajmniej moim zdaniem.
Bo w tej grze na przykład nie ma... Co jest nawet fajne rozwiązanie, ale wtedy nie było chyba to możliwe nawet, żeby wprowadzić na przykład coś, że żywność się może psuć. Dobra, niech będzie tu. Usunie mi kawałek. A, okej.
The stature of your town has grown, and so have the desires of your people. Since Florentia is slowly becoming a prosperous town, its inhabitants demand that their homes reflect their status in the empire.
I co, przeszło mi ta mapka, co zbudowałem przed chwilą? No, miło.
Prestige.
Dobra, prestiż to prestiż, ale ja kaplicę chcę. Jakiś takim fajnym... Dobra, nie będzie tu. Bo na razie mam tylko... Ten no fajnie się to poukładało. Heh. Miło. Momencik, tu mi każe dom budować, jak widziałem. Dobra, niech tu będzie jeden domek, jak mogę. Nie mogę, bo tu zaraz jak położę, to mi tutaj skasuje kawałek drogi. Dobra, niech będzie tu dom. I zobaczmy, co oni tu wymyślą jeszcze. Brakuje, zaczynają się niepokoić. No buduję, buduję spokojnie. W trakcie budowy. Szkoda, liczyłem, że tu dom postawię jeszcze jeden. Ale okej. Status domu, kasta.
Select the altar. Upon doing so, you will notice that two circles are displayed around.
Status miasta, otrzebuję 4 marmury. I etap ukończony, to lecimy dalej.
Your town needs a tavern. In addition to providing a nice place for food and drink, the rumors at the tavern will give you information about the needs of the citizens in the area.
I dalej na tym samym mapce lecimy. Tak, dobra. To najpierw może skupmy się tak. Rzeźnia. To, co możemy budować, to sobie wybudujmy. Dobra, dwie rzeźnie. I piekarnia. Mogę gdzieś pierdyknąć piekarnię? Tak. O, nawet tu. Piekarnia, piekarnia. I tak, piekarnię mamy. Farma lnu. Dobra, nie będzie tu, trochę mi tu skasuje. No ale dobra, coś się mówi. I krawca. To krawiec oczywiście. Jakoś w takim miejscu, żeby mi pasowało, chociaż wolałbym chyba tu postawić. Powiem, bo tu może się by udało postawić.
Gdzie ta tawerna? A, tu jest tawerna. Tawernę w tym miejscu i się uda. Studnia? Brak zbiornika wody. A tu nagle mogę, tak? A, bo tu jest to. Zbuduj akwedukt. No to pierdylnijmy tu ten akwedukt, żeby mieć trochę bliżej. Zawsze mogę go zbudować w drugą stronę. O. Żeby były dwa, więc spoko. I jakieś ogrody też mogę już chyba postawić. Dobra, niech będzie tu. Drogi. Wreszcie mogę drogę zbudować. No. Nareszcie jakąś drogę mogę zbudować. Korzyści z budowy, etyka.
Governor. Governor. Two new sections have appeared in the build menu. The aesthetic section.
A, takie coś, dobra. Czas niech leci, a my poczekamy, aż zbuduję wszystko, co kazałem mi zbudować. A przy okazji może się gdzieś tu uda wcisnąć jeszcze jakąś chatę? No, na wariackich papierach tu jeszcze się uda. I ma to w zasięgu? Ma to w zasięgu jeszcze. I mamy akwedukt. A ten da się jeszcze przedłużyć? Tak, da się. Więc spoko. Więc tak, jeszcze studzienka z wodą bym sobie walnął nawet tu. I spoko, niech budują. A to jest len czy zboże w końcu? No dobra, zboże mam tylko tu. Nikt nie pracuje przy budynku, brak rąk do pracy. No to spoko. Nie mam ludzi, to trzeba będzie zrobić dom na ludzi. No dobra. Dwie gliny nam starczą, więc chwilowo tak. Tu RK. No RK. I gites. Brak, chodzi o chleb. No chleb już jest produkowany w sumie. A moment, moment. Czy to mi wchodzi w zasięg? Nie wchodzi mi w zasięg. Tak też myślałem. A się da wcisnąć tu pomiędzy na przykład? No nie da rady. Więc albo tu, albo zbyt stromo nie umożliwia. Dobra, to tu się walnie.
Gossip makes the world turn round.
Plotki. Dobra, plotki. Pokaż plotki, jeszcze nie mogę. Bo nikt mi tu nie pracuje. Z chłopów. No dobra.
Wściekłych.
Eoi.
Mogę już plotki zobaczyć? Pokaż plotki, wstrzymaj pracę. No, ale tutaj też widzę wściekłych. Do jakiegoś czasu nie mam się w co ubrać.
Igabi.
Przyzwoite, gdyby było więcej kiełbasy. Kiełbasa. Jednym chodzi o kiełbasę, inną o ubrania. Ciekawie. A moment. Len. Mogę tu walnąć? Mogę. To wiecie co? Od razu walnę więcej produkcji lnu, żeby mieć święty spokój, bo więcej lnu oznacza dla mnie mniej problemów w przyszłości i więcej takich, można powiedzieć, ciuchów. Łapie mi to wszystko? Łapie mi ładnie. W zasięgach mi łapie, więc spoko. Od razu bym walnął, od razu sobie przy okazji. Jakby mi się ładnie tu pykło. Musi być co najmniej 40 drzew. Okej, tutaj. Bo to się już zburzy, bo to już praktycznie nie ma nic. No tak, utrzymanie zasoby 0, więc okej. Chodzi o kiełbasę. No, bo jak nikt nie pracuje, to się nie dziwię. Kasta, kamień 10 ilość. Dobra, to się zburza. Ile ja mam w ogóle przegląd osady? Domy. To są kto? Niewolnicy, robotnicy. No faktycznie nikt mi tu nie chce pracować. Nie, w rzeźni już jedna osoba pracuje, widzę. Czyli dobrze, jak jedna już zachciała pracować. O! I fajnie, jeszcze tu domek wcisłem. Zasięgu ma? Niedobrze, nie ma zasięgu. Ale dobra, skoro już tu buduję domki, to niech one będą obok siebie w miarę kolidować. A, nie mogę więcej? No nie, nie mogę. Więc okej. Kaplica, kaplica. A da się na środku walnąć? Da się. No i spoko. Kaplica będzie tutaj na środku stała. Dobra, jak plotki? Pokaż plotki. Chleb, kiełbasa, odzież. Co jest najlepsze, chyba to będzie łapać mi wszystkie domy, jakie mam w zasięgu.
Dalsza planowana budowa materiałów w domu. Wyburz. O kurna. Się tego nie przewidziałem, że nie będę miał drewna. Wyburz, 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 wyburz. Źle to rozplanowałem. Dobra, wyburz to też chwilowo len, bo chwilowo potrzebuję w dużej ilości drewna. Może z tego będzie drewno. Bo ja potrzebuję drewna, a do drewna to tu bym fajnie sobie jeszcze rypnął, jakbym mógł. O. Dwa w mieście, więc lepiej, żeby to wbudowali niż tamto. No to będzie pracować. A jak to zbudują... Łapię mi miasto, nie? No, te dwa domki mi łapię. Najgorzej. Chłop zbiera glinę. Dobra, tu chwilowo to też pójdzie w auta. Żeby mi zbudowali to. Jak będę miał jakąś fabrykę drewna, to też będzie inaczej. Się załatwiłem ładnie. Nie powiem. Nie przemyślałem nad drewnem, skupiłem się na czymś innym i mam. Burzenie. Dobra, chłop tu mi zaczął pracować jakiś. Kaczmarz, plantacja, ale to kobieta. Staruszek to staruszek, to jest dziewczynka. Walerius. Rzeźnik. Pytanie, czy ktoś będzie chętny tu do roboty. Jak nie będzie, to wzburzę jeszcze tą rzeźnię jedną. Żeby był spokój, powiem.
Dwie sztuki drewna. Jest pusty i nie będzie uzupełniony. No dobra, tu już ruszyło produkcję drewna. A tu jak widzę, żadna nie ruszyła. Dobra, już ruszyła. I właśnie o to mi poniekąd chodziło. Dobra, i walnij tu dom. Monument nie. Katedra tu na katedra. No tam. Jak to się nazywało? Nie katedra, tylko ten. Dobra, i naprzeciwko będzie drugi budynek związany z... Dobra, i na razie niech to będzie wyglądało tak. Tu się odbuduje te budynki. Jak trochę drewno mi się odnowi, czyli tak. Tu była fabryka lnu. A tu były świnki chyba. Zbóż. Muszę najpierw świnie postawić, bo inaczej tutaj nie wcisnę. Jak widzę. No dobra. Świnie. Len. I rzeźnia. I ewentualne domki. Jeszcze tu jeden i będzie gites. Bo tu będzie mi pracować, tu będzie mi pracować i tu będzie mi pracować. Więc trzy warsztaty z drewnem będę miał.
Governor, the citizens of Pompeii have heard of your exploits here and want your assistance. Their flour supplies are running low, and they hope that you can solve their food crisis. Finish your work here quickly, Governor. The people at Pompeii can't wait much longer.
No to dobra. Ale Pompeję zrobimy sobie od następnym odcinku, tylko ja sobie tutaj jeszcze tylko wyłączę tą mapkę. I dobra. Jak to wygląda tutaj? Potrzebuję kiełbasy odzieży. No jak to odzieży? Przecież tu jest produkcja na jednej z tej. Z farmy lnu powinno ładnie iść. Ha, dziwne. Szwalnia. No to dobra, niech szwalnia powstanie w takim razie po sąsiedzku. Tutaj i będzie git. Bo nic więcej chyba tu nie wymyślę na razie. Przynajmniej mam nadzieję, że nic nie wymyślę. Pewno tu będę mógł rozwinąć trochę budynków.
Ale niestety ja muszę tak kombinować, żeby budynek był koło budynku. Akwedukt mogę tutaj jakoś fajnie rozwinąć, no maksymalnie tutaj. Ale raczej woda powinna być możliwa w postawieniu. I jest, bo w sumie tu nic nie wcisnę. Raczej. Od razu bym zrobił tak. Ciach, ciach, ciach i ciach. Ścieżunki mam zbudowane. Ciach, ciach. No tu chcę. Ciach i ciach. I mam fajnie zbudowane już ścieżki. A tędy się da? No jak się tędy da, to też zbuduję. I dobra, ile mi brakuje? Kiełbasa i odzieży. Tu mi nikt nie chce pracować, dziwo. No okej, jak nie chce nikt pracować, to niech nie będą pracować. Ale przydałoby się. No ale lepiej mieć coś takiego w zapasie, niż nie mieć nic, bo w sumie jak to wyglądało z punktu ekonomicznego 2, 2, 2, 2, 2, 3. Dobra, lepiej 3 niż żadna. Dwie gliniarnie, dwie fabryki lnu, dwie szwalnie. O, ktoś tam zaczął pracować, jeden kamieniołom, trzy kaplice i jedna tawerna. Wino, dobra. Okej, to już się zaczyna rozwijać fajnie. Moment, ja szukam jakiegoś fajnego miejsca, żeby to... O, właśnie. Jak tu, żeby coś takiego jeszcze sobie postawić. Ale coś mniejszego jeszcze by się przydało. No właśnie, coś takiego jak to. No tu chcę. O, pięknie. Żeby coś też było takiego ozdobnego, żeby też nie było przesady. Dyzmu. Jakaś estetyka musi być. Opuszczony jednak nie opuszczony. <laughs> Za dużo ludzi tu mam pracujących. No i dobra. Tu do domku jest dojście. Tam nie wiem, co miało być, ale tutaj chyba zbuduję taką ścieżkę, żeby była ewentualnie do kamieniołomu. I jakoś to już zaczyna wyglądać.
A mogę tu studnię zbudować, czy jest za daleko wody? Tu mogę, ale tu już niestety nie mogę, ale tu mogę. Więc niech tam będzie studnia jakaś. Lepiej mieć więcej studni niż mniej. Może i dobrze to postawiłem, ludzie przychodzą tam siedzieć. A koło zboże. <laughs> A koło fabryka zboża. Mąki bardziej. No, dawaj, dawaj. Czego mi jeszcze tu brakuje? Kiełbasy i odzieży. Cały czas tego samego. Odzież tu jest przechowywana, czy co tu jest przechowywane? Jedna bezrobotna. Kobita. Gdzie ty mieszkasz? Tutaj. Ty, co ty bezrobotna? Tu jest robota. Tu, tu. Praktycznie wszędzie jest coś do pracy. Ja nie wiem, o co chodzi z tą bezrobotną. Wolnych stanowisk właśnie 16. 21 obywateli, 30 tego, złote 0. Średnie miasteczko. Liczba trzeba dostarczyć do ratusza w sztuce z 20. Brak dostępu szlaków handlowych, pomoc. No dobra, wiecie co, to może zobaczymy się w następnym odcinku, gdy już będziemy szli na pompę, bo ja będę czekał, aż się nam zadanie skończy. Czyli te 3, 3. Ewentualnie coś dobuduję jeszcze, ale to już poza odcinkiem. Więc cześć, czołem, nara i hej, do zobaczenia w następnym odcinku z gry Glory of the Roman Empire. Na razie, hej!